Witajcie, moi drodzy, docieramy do ostatniego odcinka, jeśli chodzi o hiding spoty w Phasmophobii na małych mapach. I co nam zostało? Edgefield oczywiście. Zapraszam Was serdecznie.
Okidoki.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Tak więc ostatnia mapa, Edgefield.
And remember to check the whiteboard for help.
Też się postaram się na szybkości zrobić. W sumie tu jest sporo hiding spotów, więc Paul Thompson, zdarzenie paranormalne, świeczka i kadzidło, kiedy nas goni.
No report this time. Be careful. You're going in blind.
Go. Nope. Puknął? Nie tu. Na górze. Ewidentnie słyszałem. Knock, knock. No dobra, ogólnie sobie możemy, jak już tu jesteśmy, to możemy zacząć od basementu. Mega niebezpieczne miejsce, są szafki zazwyczaj zajęte albo zablokowane, więc tutaj no nie ma bezpiecznego miejsca. Jak już tu utkniecie, no to polecam gdzieś się skitrać. Tutaj to raczej nie. Ewentualnie gdzieś tak w róg strasznie. Tu albo tam przy korkach. Może będziecie mieli szczęście, może duch akurat do was nie przyjdzie, ale no mega, mega newralgiczny punkt tej mapy. Tutaj też, no jeżeli szafki nie są otwarte, nie ma co zrobić. Nie ma absolutnie co zrobić. Edgefield jest mapą, na której jest giga dużo, to jest mapa z największą ilością safe spotów. No board. Tu jest safe spot generalnie zastawiony w 99%. Nie ma tutaj jak się schować za drzwiami. To jest prawdopodobnie jeden z niewielu pomieszczeń, w którym nie ma się jak schować za drzwiami, ale nie musi być, bo zajebiście dobry safe spot jest tutaj. 250 tysięcy procent pewny. Cards, no. No. Także tak. Tutaj nie ma też za bardzo pola manewru. Gdybym musiał, chowałbym się tu, ale duch was zobaczy. To nie jest safe spot, to jest nic. Tak samo beznadziejnym miejscem jest garaż. Tu jest pełno hiding spotów za drzwiami, dokładnie neki. W garażu nie ma nic, nie ma nigdzie safe spota, także tutaj jesteście praktycznie uwięzieni, więc jeżeli już, nie wiem, no próbowałbym tutaj gdzieś za drzwiami się schować, może jakby duch tu wszedł, nie sądzę, żeby was nie zabił, raczej na 100% was zabije.
Tak samo nie ma hiding spota tutaj, w salonie. Tutaj jest dobre miejsce do lupowania. Czekacie sobie na ducha, obiegacie go i uciekacie. A jeżeli już chcecie się bardzo chować, no to nie wiem, może jedynie tutaj i liczyć, że duch tu po prostu nie wejdzie, nie? Ale no, myślę, że nawet was zobaczy stamtąd. Takie jest moje zdanie. Dokładnie, tak jak Nekito piszesz. Za drzwi i modlitwę odmawiać. Tutaj jest ogólnie pokój z hiding spotem w szafce, ale no wiadomo, teraz na Nightmare'ze jest bardzo dużo szafek zastawionych. To nie jest hiding spot, tu duch was zabije, jak będzie wracał, zobaczy was. Tak samo no tutaj absolutnie też nie, czy gdzieś tam jakoś, nie wiem, sklinować się drzwiami. No raczej nie, raczej nie. Ten pokój jest niebezpieczny. Tak samo niebezpieczny jest ten pokój, chociaż tu jest już trochę lepiej, bo tu, chociaż ja tu nigdy się nie chowam, więc nie wiem, nie testowałem tego hiding spota, ale uważam, że on może wypalić. Raczej tutaj, jak się zamkniecie, duch wejdzie tam, to was nie zauważy. Na 80% bym powiedział, daję gwarancję na tego spota. Nie ma hiding spota tutaj, żadnego też, no jedynie, no mówię, tutaj o tyle jest prosto, nie trzeba korzystać z takich dziwnych miejsc jak na przykład to, dlatego że jest pełno hiding spotów dookoła. Już wam pokazuję gdzie. Każdy pokój tutaj ma łazienkę. I praktycznie za każdymi drzwiami od łazienki możecie się super bezpiecznie schować. Duch tam nie będzie wchodził, no gdzie? A nawet, no tutaj, dobra, jakby, nie wiem, mu coś odwaliło, no to tutaj jest jeszcze jakieś ryzyko. Tutaj nie jest safe spot. Jak będzie tam, to was zabije. Wiadomo, szafki i tak dalej. Tu mamy następną. Kiedyś tu można było, ale to chyba przestawili też tą szafę. To już dosyć dawno. Tutaj jest giga, giga safe spot. Tutaj nic wam nie grozi. Nie ma szans, żeby duch was zabił w tamtym miejscu. Tu za drzwiami akurat nie. Właściwie, no mówię, korzystajcie wszędzie z łazienek, nie? I tak samo dokładnie tutaj. To jest też 200% safe spot. O, przyciskacie, trzymacie drzwi. Nara, nic wam nie zrobi. Czyżby jakiś polter? Nie wiem jak z tymi drzwiami, szczerze mówiąc, bo one, jak je Ej, mam freezing chyba. Tak? Aha. Jak je zamkniecie, to macie bardzo małe pole widzenia, jeśli chodzi o ten pokój, więc myślę, że jest to też rozwiązanie, ale po co, skoro jest łazienka, tak? To jest raz. Które?
Tak? Tak. No i ostatnie miejsce. To nie może być hunt. To jest hunt? Kurde, nie zdążyłem. Smutek. No i ostatni pokój. Tu praktycznie nie ma safe spota. No wiadomo, są szafki, tak? No ale widzicie sami. Ale jest łazieneczka. Są drzwiczki. Tak, 100% pewny safe spot. Nic wam się tu nie może stać. Nie ma nawet takiej szansy. Także w każdej łazience praktycznie na górze, oprócz tej głównej, ta główna nie. W każdej łazience tej, że tak powiem, przypokojowej, nie? Rzuciłeś tu coś, słyszałem. Czy nie tu? Okno? Czym ty rzucasz? Telefon? Nie? Laptop? Aha. Dobra, MF5 i freezing. No, także oprócz tej łazienki wszystkie drzwi od łazienek tutaj. Ewentualnie mówię, no tutaj od biedy bym się ratował, ale myślę, że jest to dobre miejsce. No i na dole najlepsze, cześć Fender, na dole najlepszy hiding spot, też 100% daję za niego. Jak umrzecie, możecie składać reklamację i do sądu iść tutaj. To jest giga, giga safe spot. Nie ma szansy, żeby duch cokolwiek wam tam zrobił. Alrighty. Czyli tak, mamy to i to. Twins, Oni, Shade, Jinn. Myślę, że to nie Shade. Czyli Shade ma co? Pismo? Twins chyba też nie za bardzo. To weźmy, to weźmy. I no dobra, i tak dwie wycieczki będą. Także Edgefield jest... Niektórzy nie lubią Edgefielda, nie wiem dlaczego. Ja go bardzo lubię. Jest super bezpieczną mapą przede wszystkim. Super bezpieczną mapą. I tutaj jest naprawdę bardzo dużo miejsc, w których można... Przetestujemy. O ile tu przyjdzie.
Tak, tu FPS-y dropią. Strasznie, mi też. Wszystkim. I dlatego ta mapa tak długo się ładuje też. Ja nie wiem, co z tą mapą jest. Ale znam ludzi, którzy mają naprawdę potężne sprzęty i Edgefield im się autentycznie ładuje bardzo długo. Dobra. Nie wiem, czy to tu. Tu. Ej, Twinsy. Dobra. Rzucił tu, nie? Chyba. Nie tu, ale gdzieś rzucił kubkiem jakimś. Tu. I zadzwonił telefonem. Twin Interaction było. Tak myślę. Laptop z Integrą. Oj, oj. Tak? Wszystko się tak szybko? No proszę. A to nie wiem, czy... A SSD-ka przypadkiem nie? Bo ja na przykład mam HDD-ka, nie? I mi mimo wszystko się wszystko. Mimo wszystko, wszystko mi się dłużej wczytuje. Świeczka kadzidło, kiedy goni. Cyk. No dobra, zaniesiemy tą świeczkę. No ja mam tutaj teraz, widzisz, 62, 50. On chyba się przeniósł ogólnie tutaj do tego bardziej, co? Się coś widzi. Dobra, testujemy. No. Ja zasłaniam. Teraz mam 100 FPS-ów, nie wiem dlaczego. No dobra, wyniosłeś się stąd, wiem. Wiem o tym. Masz tu. To dokąd się wyniosłeś? To jest pytanie. A, na korytarz, dobra. GG. Trzy zdjęcia. Dobra, myślę, że to Twinsy. Przynajmniej tak po zachowaniu. Tam mieliśmy taką interakcję twinsową.
<laughs> Hej. Gdzie ty poszedłeś? Kruca mi zażarłeś już? Masz drugiego. No dobra. Wystarczy tej symfonii. Pindolił oba kruce. Hello? No, SSD to też zawsze jest power up, nie? Ja sobie muszę dołożyć SSD-ka. Już teraz to nie są duże pieniądze za te SSD-ki, a dużo, dużo dają, nie? Tak naprawdę. No dobra, z Perfect Game'u i tak nici. Jeszcze tamte 2-3 zdjęcia mogłem zrobić. No SSD, nie? Wszystko ci szybciej lata. Oj, gdzie jestem? Nie trafiłem. Dobra. Excuse-moi? Wow, wow, wow! Dobra. Zdjęcia na full. Jedno zdjęcie przestrzelone, drugie zdjęcie przestrzelone. Prawie perfect game. No dobra, mamy Edgefield też ogarnięty, także mamy elegancko zaliczone hiding spoty na małych mapach. Easy.
Tak jest, moi drodzy. Edgefield wcale nie jest taki straszny. Wiele osób tej mapy nie lubi. Ja tego nie rozumiem. Tu jest mnóstwo hiding spotów, jest gdzie się schować, jest gdzie uciec przed duchem. Można bardzo łatwo łamać line of sight, co ułatwia uciekanie przed huntem. Mam nadzieję, że wyciągnęliście z tego materiału jak najwięcej, że pokazałem, wydaje mi się, wszystkie miejsca, w których można się schować i że to po prostu ułatwi Wam polowania na duchy, że to po prostu ułatwi Wam rozgrywkę i będziecie dzięki temu bezpieczni, bo przede wszystkim bezpieczeństwo liczy się zawsze. Mam nadzieję, że zostawicie jakiś komentarz, dacie subskrypcję, kciuk w górę i dołączycie do Discorda albo Twitcha, do czego załączam linki w opisie. Trzymajcie się cieplutko i słyszymy się w następnym nagraniu. Do usłyszenia.